Jesteśmy w Międzynarodowym Centrum Kongresowym w Katowicach. Najlepsi zawodnicy przyjechali i jest kilkunastu arcymistrzów. Będą na pewno zacięte bardzo partie.
Bardzo się cieszę, że wśród rozgrywających dzisiejsze poszczególne partie jest tak wielu młodych ludzi. Zwracając się do nich, chciałbym ich zapewnić o tym, że to jest wspaniała dyscyplina sportu. Oni już pewnie to wiedzą, ale żeby nie ustawali w swojej pracy na rzecz tego, żeby stać się mistrzami czy arcymistrzami, to jednak przekonany jestem, że dzisiaj ci młodzi ludzie, którzy rozpoczynają swoją przygodę z szachami przy tych pierwszych swoich meczach turniejowych, zawędrują o wiele dalej, będą reprezentowali czy Katowice przez pryzmat G K S-u Katowice z tradycjami Hetmana, ale przede wszystkim barwy Polski na arenie międzynarodowej, czego im życzę.
Szachy w ostatnich latach w Polsce, szczególnie w naszym regionie województwie śląskim, są bardzo widoczne, jeśli chodzi o organizowane imprez, a i rzesze osób, które i na Śląsku zaczynają grać i zaczynają się tą dyscypliną interesować. Myślę, że jest to dobry czas dla szachów, chociaż jak wiemy, niełatwo organizować dzisiaj jakiekolwiek zawody sportowe, ale koronawirus nie przeszkodził, jedynie ograniczył ilość osób, a pokazuje, że jeśli chodzi o organizatorów i Śląski Związek Szachowy, to umieją się radzić z wszelkimi wyzwaniami, robiąc to bardzo dobrze dla szachistów i dla dyscypliny.
Życzę wszystkim wytrwałości, bo to jest najważniejsze. I czasami drobne porażki czy niepowodzenia nie powinny właśnie frustrować, nie powinny jakoś dołować człowieka, tylko powinny być jakimś motorem napędowym do dalszego rozwoju. I tego wszystkim życzę.
Bardzo sobie cenimy tą imprezę i jako miasto co roku staramy się wspierać, ponieważ łączy ona nie tylko pokolenia, ale łączy również relacje międzynarodowe, na czym Katowicom bardzo zależy.